Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci ogólne omówienie głośnika hyker New Retro. Zaczynając, możemy zacząć od samego w sobie wyglądu głośnika. Mam tutaj taką szmateczkę na mm, właśnie naszych głośnikach. Ją można trochę naciągnąć. Jest to ładna i przyjemna, jakiś taki materiał. Naokoło jest on zaokrąglony, nie jest taki kanciasty, co też myślę, że na plus, bardzo ciekawy wygląd. Tutaj mamy, to jest oczywiście plastik pokryty taką trochę gumą. Ona, gdy się zeskrobie, no to będzie, już nie będzie taka matowa, tylko tutaj w niektórych miejscach się poprzecierała, ona będzie taka bardziej błyszcząca. Mamy też dołączony taki sznureczek, który możemy do czegoś przypiąć, na przykład, żeby ten głośnik sobie był, na przykład przy pasku możemy go sobie nosić. Z tyłu wygląda to tak, estetycznie jest tutaj napisany napis hyker, jakieś logo i panel do włączania czy ładowania lub podłączania urządzeń do tego właśnie głośnika. Tutaj na przodzie głośnika mamy też dwie diody. Jedna z nich służy do tego, aby pokazywać nam, czy głośnik jest w stanie parowania, czy już jest sparowany. Jeżeli ciągle się świeci to światełko, to znaczy, że głośnik jest obecnie sparowany. Jeżeli zacznie migać, to znaczy, że jest w trybie parowania. Zademonstruję.
Głośnik gotowy do sparowania.
Teraz mamy tryb parowania
Głośnik połączony prawidłowo.
i głośnik się połączył, więc mamy ciągłe światło. Druga dioda jest to dioda od ładowania. Jeżeli podłączymy sobie głośnik do ładowania, wyświetli nam się czerwona dioda. Jeżeli sobie wyłączymy nasz głośnik, wtedy dioda dalej będzie się świecić i będzie dalej nas informować o tym, że głośnik się ładuje. Skoro już przeszliśmy tutaj do wyłączania i ładowania, to omówmy, co mamy tutaj z tyłu. Mamy tutaj przycisk do wyłączania, do włączania, przepraszam, na on i wyłączania na off. Dalej mamy właśnie gniazdo do ładowania naszego głośnika. Jest to gniazdo U S B micro. A dalej mamy miejsce na kartę pamięci, którą możemy tutaj wsadzić i odtwarzać muzykę właśnie z tej karty. Musi być to karta tylko do trzydziestu dwóch gigabajtów. Nie może być większa. Mamy też opcję, że możemy odtwarzać dźwięk z komputera na przykład, bo podepniemy sobie tutaj kablem U S B typu A lub możemy wpiąć tutaj też pendrive'a z jakąś muzyką i odtwarzać wtedy muzykę z pendrive'a.
Na górze naszego głośnika mamy cztery przyciski. Pierwszy z nich służy do włączania parowania naszego urządzenia. Głośnik od razu przechodzi w stan parowania, jeżeli go włączymy.
Głośnik gotowy do sparowania.
Natomiast jeżeli,
Głośnik połączony prawidłowo.
jeżeli to nie zadziała i nie widać go w telefonie, naciskamy ten przycisk i jak możemy zobaczyć, włącza się tryb parowania.
Głośnik gotowy do sparowania. Głośnik połączony prawidłowo.
Jeżeli ja obecnie niestety nie mam, ale jeżeli będziemy mieć kartę S D lub też właśnie pendrive'a wpiętego, za pomocą tego przycisku możemy się przełączać między połączeniem Bluetooth, kartą pamięci oraz urządzeniem U S B, naciskając właśnie ten przycisk. Dalej mamy przycisk minus. Minus służy do ściszania głośnika, jeżeli przytrzymamy ten przycisk. Jeżeli go naciśniemy, wtedy będziemy pomijać utwór, przepraszam, nie pomijać, tylko cofać utwór do poprzedniego lub cofać utwór do samego początku. Następny przycisk jest to plus. Plusem podgłaśniamy nasz głośnik, jeżeli przytrzymamy do maksymalnej głośności, która będzie oznaczona takim dźwiękiem. Jeszcze raz. Taki dźwięk jest to maksymalna głośność głośnika, ale jest to głośność głośnika, a nie samego w sobie dźwięku, jaki może wydobywać, ponieważ dźwięk głośnika, a dźwięk całkowity, jaki może zagrać, nie jest właśnie od tego zależny, bo tutaj możemy zwiększyć naszą głośność jeszcze w telefonie. Tutaj spróbuję mieć to cały czas włączone. Zademonstruję, będę ściszał dźwięk, a tutaj nic się nie będzie działo. I tak samo w drugą stronę, jak będę podgłaśniał, też nie będzie się podgłaśniało tutaj, a zaraz pokażę się, że jest maksymalna głośność. Mogę w sumie nawet włączyć film, żeby to pokazać, tylko trochę przyciszę.
Przechodzimy do ustawień.
Ściszamy
Zjeżdżamy w dół do zakładki
i podgłaśniamy,
zapasowej, przepraszam, zapisowanie.
ale możemy jeszcze podgłośnić za pomocą telefonu.
I tu wybieramy zresetuj ustawienia sieci oraz funkcji Bluetooth. Wybieramy opcję resetuj i w ten sposób możemy zresetować ustawienia.
Możemy też od nowa ściszyć, ale możemy jeszcze podgłośnić telefonem.
Tylko razem z nimi zresetują nam się ustawienia sieci.
I od razu, jak już jesteśmy przy tym, to zademonstruję, jak działa pomijanie
Jeżeli wideo było subskrypcję.
i cofanie.
Mamy też tutaj pauzowanie i wznawianie. To jest właśnie ten ostatni przycisk. Jeżeli go naciśniemy, możemy wznawiać muzykę lub film. Możemy też zatrzymywać właśnie e, nagranie, film czy jakiś utwór. Mogę jeszcze powiedzieć, że tutaj z tyłu na dole mamy takie ważniejsze informacje odnośnie głośnika i na przykład jest tutaj napisany numer partii tego głośnika. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!